Hej wszystkim! Oj, o Jezus, biedny kwiatuszek. Hej wszystkim, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj w końcu nagrywam vloga i zaraz się zbieramy i jedziemy do Ikei, ponieważ stwierdziłam, że zrobię dla Elmo matę węchową. Stwierdziłam, że zrobię ją sama, wiem, że są też do kupienia gotowe, natomiast widziałam, że wystarczy kupić kratkę taką do zlewu, do tego dwa jakieś kocyki, kupię jakieś dwa różne kolory i sama mu zrobię tą matę węchową, także dzisiaj ją zrobimy na vlogu, także my się zbieramy i jedziemy. Elmuś niestety zostaje w domku sam. Ojejku, moja rybcio jest brudny i mokry, bo byliśmy przed chwilą na spacerku, akurat chwilę przestało padać. Popatrz się. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Przywitasz się, witasz się. Niedługo idziemy z nim do fryzjera, także już nie będzie wyglądał jak taki dziad, bo na razie <laughs> z tą grzywką to tak niestety już powoli wygląda. Jeszcze przed naszym wyjściem przygotuję mu konga, żeby miał się czym zająć, przynajmniej na jakiś czas, jak nas nie będzie. Pogoda jest oczywiście tragiczna. Leje, jest zimno i szaro i brzydko.
W sumie jak, w sumie jak zanim wyszliśmy z domu, to nie wiedzieliśmy, że pada. Przynajmniej ja. Widziałeś, że pada?
No, no bo chciałam iść z Elmo na spacer, ale wcześniej padało, więc stwierdziłam, że bez sensu.
A ja nie. Aha.
On jest bardzo malutkim pieskiem i powiem wam, że jak trochę zmoknie, to faktycznie jest mu zimno i już się trzęsie. On nie bardzo, no...
Wczoraj się z niego kapało, aż, aż chwilę pochodziliśmy, nawet nie padało, tylko była mokra trawa.
A nawet nie padało. No, także on jest, wiecie, taki malutki, że on po prostu nawet jak chodzi po trawie, to nie moczy tylko łap, ale moczy jeszcze dół brzuszka, tutaj cały pyszczek, więc on jest naprawdę cały mokry, no i potem jest mu zimno, więc to nie jest dla niego sprzyjająca pogoda, więc tylko czekałam na moment, aż przestanie padać, żeby z nim wyjść. No i w końcu się udało. Dobrze, że przynajmniej przed tym naszym wyjazdem. No teraz znowu pada, więc zobaczymy, może potem pójdziemy z nim na spacer taki dłuższy, no ale to zależy od pogody. No i co chciałam powiedzieć, że o czternastej jest yy, konferencja, tak?
Tak.
I zobaczymy, co z nami zrobią. Obawiam się, że zupełnie nas zamkną w domach. Boję się tego strasznie. Chyba nikt nie cieszy się z tego, że będzie przymusowo po prostu siedział w domu. Także zobaczymy. Mamy rośliny, które mi się mega podobają, ale nie wiem. Tylko to są jakieś małe. Ostatnio były takie większe. Mam kocyki, ale niestety nie mamy kratki, na której trzeba jakby te kocyki przymocować i tą matę zrobić. Nie, ale tu nie ma. To są inne. To drzewko. Nie, no a ostatnio było tak dużo, jak ja byłam tutaj. Hmm. No niestety nie mamy głównej części naszej maty węchowej, czyli nie mamy maty. Przecież jeszcze tu jest Agata. Jeszcze w Agacie nie ma takich rzeczy.
A jeszcze Magda.
Bardzo chciałabym mu tą matę węchową zrobić, bo mm, czytałam, że właśnie taki wysiłek, e, wiecie, psychiczny dla psa jest bardziej męczący niż nawet taki wysiłek fizyczny, a to jest bardzo dobre rozwiązanie e, na takie uspokojenie i właśnie zajęcie czymś psa. E, także i kong, i właśnie taka mata. Dobrze, żeby takie coś miał, także chcę mu to po prostu zrobić i zobaczymy, czy będzie się tym bawił. Przyszliśmy do Carrefoura, może tutaj znajdziemy tą kratkę. Mam nadzieję, że tak. W Carrefourze jest pełno różnych działów z różnymi rzeczami, więc mam nadzieję, że tutaj taka kratka się znajdzie. Oby. Bo już naprawdę nie wiem, gdzie tego szukać. Nie no, to chyba nie będzie. To prędzej tam, gdzie poszedł Dominik. Chociaż nie, tu nie ma. Hmm. Idziemy obok zobaczyć. O kurczę, jest! No dokładnie o to mi chodziło. Ale to może dwie takie weźmiemy od razu. No, myślę, że to będzie super.
Oczywiście kto znalazł?
Dominik nie wiesz, juhu!
Jak ja się za coś nie wezmę, to nic się nie zrobi.
Dobrze, że cię mam. <laughs> Tak to moje życie jest udane. Wracamy do domu, wszystko kupiliśmy. Jestem bardzo zadowolona, bo udało się znaleźć y, kratkę <laughs> do zlewu. Także jest w Carrefourze jakby co. E, mam kocyki. Zrobiliśmy jeszcze takie szybkie zakupy do domu e, jedzeniowe i ja sobie szybko weszłam do Rossmanna, bo pokończyły mi się wszystkie moje ulubione po prostu kosmetyki do twarzy i musiałam sobie coś kupić. Także potem wam wszystko pokażę, co kupiłam. I musimy zrobić obiad, bo w sumie już jestem głodna. Jakiś czas temu, kiedy? W zeszłym tygodniu skończył nam się catering i powiem wam, że no odczuwam to, że jednak trzeba sobie samemu gotować. No, z cateringiem jest to zdecydowanie bardziej wygodne, ale naprawdę był super, był przepyszny. Czas na ulubioną część wracania do domu. On już pewnie biegnie. Jej, jej, kto tęsknił, kto tęsknił? Elmuś, kto się tak cieszy? Elmusiu, ojejku, ojejku, moja rybcio, chodź, chodź. I idealnie trafiliśmy na konferencję, więc zobaczymy.
Nie ma.
No, za chwilę będzie o czternastej.
No co ty robisz?
Konferencja w sprawie nowych obostrzeń. Już się boję.
Teatry, kina, muzea, galerie, instytucje, które świadczą usługi kulturalne, będą zamknięte, tymczasowo zamknięte, bo chcemy zmniejszyć ruch społeczny, chcemy zmniejszyć mobilność społeczną.
Elmusiu, ale będziemy chodzić na spacerki. Wiesz?
To jest
Co do kosmetyków, które kupiłam w Rossmannie, to kupiłam balsam do demakijażu z firmy Fluff. Chodziło mi właśnie o kosmetyki do demakijażu, do pielęgnacji twarzy. Powiem Wam, że jest to Moje odkrycie od jakiegoś czasu, poprzedni balsam mi się skończył, kupiłam sobie teraz kolejny i jest to najlepsza rzecz jako pierwsza faza demakijażu. Super rozpuszcza makijaż i powiem Wam, że już przy pierwszym użyciu widziałam, że ten produkt jest super, ponieważ rozpuścił mój tusz do rzęs, a jak wiecie, tuszu do rzęs zawsze mam bardzo dużo na rzęsach i temu kosmetykowi się to udało, żeby rozpuścić ten tusz w stu procentach. Także naprawdę super mi się sprawdza, ładnie pachnie, ma super konsystencję. Jeśli chodzi o drugą fazę demakijażu, to kupiłam sobie taki pielęgnujący żel z firmy Mia. Nie miałam jeszcze żadnego kosmetyku tej firmy, jest to mój pierwszy, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Sprawdzałam zapach i pachnie przepięknie. Widziałam też, że wiele osób poleca kosmetyki tej firmy, także przetestuję na własnej skórze i zobaczymy. Także to jest mój duet i tego będę teraz używać do demakijażu. W Carrefourze kupiliśmy jeszcze wodę kokosową na spróbowanie. Widziałam, że wiele osób pije wodę kokosową. Nie wiem, czy to prawda, ale słyszałam, że ona jeszcze lepiej nawadnia niż woda. Nie wiem, czy to są plotki, czy faktycznie jest to prawda. Możecie dać mi znać w komentarzu. Konrad mówi, że woda kokosowa jest niedobra. Ja jeszcze nigdy nie kosztowałam, także zaraz to zrobimy. Otwieram i zobaczymy. O, nie, otworzysz
Co, Elmuś, ty też byś chciał?
wodę kokosową? Co?
No spoko, no takie dziwne.
Dziwne. Czekaj.
No dobra. Nie jakieś słodkie, nie ten, ale...
Mm, no.
No takie to, no wypiłbym, ale <laughs> wolę normalną wodę, jak to kosztuje.
Mm. Nie, dobra, to możesz sobie pić.
Taka puszka kosztuje sześć złotych, więc...
Tak? sześć złotych to kosztowało?
Mhm.
O Boże, dużo. Nie, nie, wolę moją butelkę i, <laughs> i zwykłą wodę.
Więc jakbym miał pić tylko wodę kokosową, to bym dziennie pił wodę kokosową za pięćdziesiąt złotych.
O Boże.
To chyba mnie na to nie stać.
<laughs> Nie, ten smak jest mega specyficzny.
Nie? A ty byś chciał...
Żeby nie lizał, żeby nie pociął języka. Nie, nie, Elmusiu, ty nie masz wodę z kranu. <laughs> Także u mnie woda kokosowa odpada. Zdecydowanie wolę moją wodę z kranu w butelce filtrującej, także idę sobie nalać świeżej, zimnej, bo ja uwielbiam lodowatą wodę, zimną, najlepiej najzimniejszą, jaka może być, jeszcze nie zamarzniętą, <laughs> ale taką już blisko. Także idę sobie wymienić i idę robić obiad. Ja już sobie rozłożyłam kocyk w kuchni, bo już rozkładam go dla tego pana tutaj, bo on zawsze jest ze mną. To jest po prostu mój cień i strasznie mi szkoda go, jak <laughs> on tutaj leży i kładzie się na tych kafelkach, więc zawsze daję mu kocyk, żeby mu nie było zimno w łapki. Nie, Elmusiu? A teraz robimy obiadek, co? Ojej, ojej, robimy, no. Dzisiaj klasycznie ziemniaczki, kotleciki w panierce, oczywiście z płatków kukurydzianych. Ja mam ogórka, a Dominik ma surówkę, także idziemy jeść. My już mamy kolejny dzień, właśnie przyszliśmy Z Elmo na spacerek. Dzisiaj jest zdecydowanie ładniejsza pogoda, także wybiega się, szaleje tutaj i bardzo dobrze.
I, zacze- i wszystkich zaczepia oczywiście.
Dzisiaj będziemy robić matę. Zaczepia wszystkich, no. On to jest taki zaczepnik. Najpierw zaczepia, potem ucieka. Wczoraj już nie nagrywałam, bo trochę bolała mnie głowa, ale dzisiaj jest dobry dzień. Elmuś szaleńcu. On uwielbia chodzić bez smyczy. Na smyczy to jest zupełnie inny niż jak jej nie ma. Także oczywiście pilnujemy, czy tu jakieś wielkie pieski nie podchodzą, bo on to byłby na hapsa. Ale, <laughs> ale jest też posłuszny. Przyszedł do nas Konrad i zamówiliśmy krewetki.
Cześć.
Niestety my mamy pecha do krewetek. Jakiś czas temu, kiedy to było? Prawie rok temu.
Rok? <laughs>
No chyba nawet więcej niż.
Próbowaliśmy zamówić krewetki i trwało to samo zamawianie trzy godziny. E, nikt nie odbierał, nie dało się tam dodzwonić.
Nie, w sumie to nie było rok temu.
Nie, no to było...
To było jak się zaczął właśnie lockdown w marcu.
A no tak.
No.
Trzy godziny to trwało. Teraz trochę szybciej, ale i tak nie udało się zamówić nam do domu z dostawą.
No.
Bo nie wiem dlaczego, <laughs> ale tak czy inaczej. Będziemy jedli krewetki, bo po nie po prostu pojedziemy. Ale co chciałam powiedzieć, zaczniemy robić...
Wspierajcie lokalne restauracje.
To też prawda, ale zaczniemy robić matę węchową. Jestem bardzo ciekawa, czy nam się uda. Może Konrad nam pomoże.
Ja w ogóle pierwszy raz o takim czymś słyszę, jakby ja nigdy o tym nie wiedziałem, że tak coś nawet istnieje.
No widzisz, teraz wiesz.
Bo nie miałeś psa.
No też racja w sumie.
Chodź, pokażemy, jak ładnie potrafisz, chodź. Patrz, co ja mam dla ciebie. Co ja mam dla ciebie, Elmusiu, chodź. Co ja mam dla ciebie? Nie da się przekonać.
Chyba nie chcę.
No nie chcę, coś się wstydzi.
Mm, wstydzi się, no. Elmusiu, siad ładnie. Daj łapkę. Drugą. Dobrze, drugą. Drugą. Brawo, Elmusiu. Daj głos. Daj głos. Daj głos. No nie słychać nic. Daj głos. Brawo, obrót. Pięknie, Elmuś, leżeć. Hop. Brawo. Pięknie. Daj łapę. Dobrze, drugą. Drugą. <laughs> Okej, nie chcę dać drugiej. Daj głos. Daj głos. I głośniej. Brawo, obrót. Mądry pieseł. Hop. <laughs> Brawo. Mamy już nasz kubełek sushi pyszny.
Krewetek.
A! <laughs>
<laughs> Kubełek sushi.
Kubełek krewetek. O, już widać, one są takie mega tłuste, ale są pyszne.
No bo to w tempurze, nie?
No. Mm, będziemy się zajadać. Dobra, idę po talerzyki. Tu mamy sosy Kolesława, którego <laughs> nikt nigdy nie...
Nie tylko słowa.
<laughs> I bagietki czosnkowe, także mmm, pycha. Zabieramy się za jedzenie, bo już jesteśmy głodni, a potem mata węchowa. Pomoże mi?
Tak.
Dobra. Zaczęliśmy robić matę. Na razie wygląda to tak.
Jak to się nazywa?
Mata węchowa. I ucinamy po prostu kawałki kocyka. Wzięłam dwa szare, jeden ciemniejszy, jeden jaśniejszy. I takie kolory będzie miała mata. Elmuś już jest bardzo zainteresowany. Tak, to dla ciebie. I po prostu przywiązujemy ją do, ej, do tej maty, do zlewu. Także mam nadzieję, że to się uda, chociaż już powoli zaczyna to wyglądać dobrze. Więc trochę pracy nas jeszcze czeka.
Minęło pół godziny i dopiero jesteśmy to zrobili.
<laughs> Nie no, jeszcze nie minęło pół godziny, ale nie wiem, czy to dzisiaj skończymy.
Nie no, żartuję. Wątpię.
No, ja też zobaczymy, ale na razie pracujemy.
I was standing outside waiting, waiting for you. You were always taking time.
Tak na ten moment prezentuje się <laughs> mata węchowa, nawet Elmuś już odpadł, ale jest to naprawdę czasochłonne. Dzisiaj tego na pewno nie skończymy, bo jest już godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Konrad idzie zaraz do domu. Ja może jeszcze chwilę nad tym posiedzę, ale na pewno skończę jutro, także tak nam to opornie idzie. Ogólnie bardzo dużo tego trzeba tutaj przywiązać, żeby zapełnić całą matę, ale myślę, że warto. Tutaj już powoli mi się to podoba. Mam nadzieję, że Elmo będzie się tym bawił i będzie wiedział, o co chodzi. Także muszę dokończyć. Mamy dzisiaj kolejny dzień. Wzięłam się za matę węchową, jak Dominik pojechał na siłownię i skończyłam. Także <laughs> jest gotowa, nawet nie wiem, ile mi to zajęło, szczerze mówiąc straciłam poczucie czasu, jak to robiłam, ale faktycznie trochę to trwało, jest to bardzo czasochłonne, ale jest gotowe. Tutaj możecie zobaczyć, o, z tej strony. Mam nadzieję, że Elmo ogarnie, <laughs> jak tego używać i będzie się tym bawił. Zaraz spróbujemy, damy mu tu chrupeczki, no i może będzie ich szukał. Na razie Elmuś tutaj sobie śpi spokojnie, prawda Elmusiu, będziesz się bawił? Elmo. Jeszcze jak widać nie jest w nastroju do zabawy, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Chyba działa. Dałam mu chrupeczki tam i szuka. O, znalazł. Mam, że sprytny jest. Znajduje te chrupeczki szybko. Muszę mu tam głębiej chować. O, działa! <laughs> Ale wącha. No szukaj, Elmuś. O, już? Wracasz do zabawy? Aha.
Elmo, szukaj. No szukaj.
No ale może musi się rozbudzić, ale, ale już szukał, także dobrze.
Miko.
Super.
Szukaj.
Co tu jest? No szukaj. Szukaj. Aha. No może później.